Słoneczko, przyjemna temperatura około 0 stopni i przełaj. Lecimy. Czołem. Dzisiaj zabieram się za wymianę moich opon, opon przełajowych, bezdętkowych, opon Serac CX. To są klasyczne opony przełajowe oferowane przez IRC i mają taki bieżnik. Ten bieżnik dobrze sprawdza się w błocie, w lekkim błocie, w suchym terenie. Natomiast będę je wymieniał na wersję Mud, która jest przystosowana do cięższych warunków, która ma taki bieżnik, który lepiej będzie sprawdzał się w śniegu, w głębokim błocie. Oczywiście to są też opony bezdętkowe. I pokażę Wam też, jak skutecznie, bezboleśnie wymienić opony bezdętkowe albo przeserwisować, w ogóle sprawdzić, co się tam dzieje w środku. Nie ma systemów idealnych. Wszystkie systemy, szytki, dętki i bezdętki mają swoje wady i zalety. Jak dla mnie opony bezdętkowe mają najwięcej zalet w porównaniu z wadami i mam opony bezdętkowe na wszystkich moich rowerach. Jeżeli chodzi o IRC, to IRC ma w swojej ofercie trzy rodzaje bieżników. Właśnie te, które mam założone, czyli klasyczny przełaj, klasyczne opony przełajowe, te opony mud na głębsze błoto i opony sand, które mam w gravelu. Wszystkie sprawdzają się bardzo dobrze i naprawdę lubię tą firmę. Ale jeżeli chodzi o wymianę opon bezdętkowych, jak się za to zabierać, żeby się nie uciapać i w ogóle, będziemy potrzebowali przynajmniej dwóch łyżeczek. Polecam te łyżki, które są zaokrąglone na końcach, nie polecam tych kwadratowych albo tym bardziej metalowych łyżek. Będziemy potrzebowali strzykawę, taką dużą strzykawę, którą możecie kupić w aptece bez problemu, do wyciągnięcia mleczka i później do napełnienia naszego koła. Dobrze, jeżeli ta strzykawka ma taką końcówkę, takie zwężenie, które pozwala skutecznie później wstrzyknąć świeże mleko przez wentylek. Będziemy potrzebowali mleczka do uzupełnienia i będziemy potrzebowali szmatkę do ogarnięcia tego, co się wychlapało. Więc lecimy.
Warto pamiętać, że wszystkie zalety systemu tubeless osiągniemy tylko na dobrej jakości oponach tubelessowych i obręczach tubelessowych, które są do tego przystosowane. Naprawdę, jeżeli mamy dobry komplet opon i obręczy, to system tubeless będzie działał fajnie, będziemy mieli z tego masę benefitów. Jeżeli będziemy stosowali jakieś dziwne kombinacje, jakichś pseudo-tubelessów, no to więcej będziemy mieli z tego tytułu problemów niż zalet. Ta oponka siedzi sobie naprawdę ciasno. Mocno musimy ją zerwać z obręczy. Tak samo z drugiej strony. Bierzemy łychę i drugą. I wieszamy koło. Ja w ogóle to jest stary wieszak gitarowy, który bardzo dobrze się sprawdza jako wieszak serwisowy do koła. Ma taką warstwę zabezpieczającą, więc nie porysuje nam obręczy. I koło sobie wisi. Wychlapało się trochę mleka, wiadomo. Tutaj mamy mleczko. Ładnie sobie spłynęło. I bierzemy strzykawę i wyciągamy mleko, które zostało. Nie pokażę wam całego procesu, bo nie zrobię tego jedną ręką, ale generalnie jest to proste. Prawie 40 ml tego mleczka i tyle mniej więcej lałem, jakieś 45, bo na zawody po prostu nie potrzebowałem dużej ilości. Rekomendowana ilość do tych opon 33 to jest chyba 70 ml. Nie lałem takiej ilości, dlatego że używałem tych kół w zawodach i po prostu lałem troszkę mniej, żeby było troszkę lżej. Co się miało załatać, to się załatało. A jeżeli miało się nie załatać, to się nie załatało. W każdym razie No, mamy ściągniętą oponkę, teraz trzeba ją wytrzeć z tego mleczka. Bierzemy więc szmatkę i po prostu jedziemy po wewnętrznej części. Mamy nową oponkę i zakładamy ją zgodnie z tym, co pokazuje napis rotation. Tutaj znowu w oponach IRC jest tak, że na przód zakładamy w jedną stronę, na tył zakładamy w drugą stronę. Warto o tym pamiętać i lecimy. Oponka jest już założona w połowie. Wrzucamy więc i dochodzimy do tego niewdzięcznego momentu, kiedy robi się ciasno. Można się wspomagać łyżkami. Można też przesmarować tą część płynem do naczyń, co zrobię. Warto trzymać z jednej strony oponę podpartą na obręczy, a z drugiej strony małymi odcinkami podważać ją i wciskać na obręcz. Wtedy idzie to gładko, w miarę. I naprawdę, jeżeli mamy dobre łyżki okrągłe, to nie uszkodzimy sobie obręczy, nie uszkodzimy opony. Oponka siedzi. Teraz kompresor. Warto też sprawdzić, czy nasz zaworek jest w porządku. W tym przypadku jest ok. I dosyć istotna sprawa, ponieważ to jest nówka sztuka opona z pudełeczka. Jest sucha, jest nierozciągnięta i możemy mieć problemy z tym, żeby łatwo wstrzeliła się na rant naszej obręczy. Ja stosuję dosyć prostą metodę, która pomaga wstrzelić oponę. Mianowicie daję odrobinę mleka pomiędzy rant a oponę. Tutaj. O, tutaj. Można użyć, niektórzy używają płynu do mycia naczyń albo wody z mydłem. Natomiast w tym przypadku mamy później dodatkowy efekt takiego mocnego wklejenia opony na rant obręczy.
Tak jak mówię, kto co lubi. Warto też przed procesem pompowania sprawdzić, czy nasz wentylek jest zakryty oponą, czy tutaj nie wystaje w taki sposób, bo wtedy powietrze będzie nam wychodziło bokiem, a to tutaj jest właśnie ten kluczowy punkt, gdzie całe powietrze powinno wbić się do opony. No i najważniejsza sprawa chyba, czyli kompresor. Naprawdę polecam mieć kompresor z taką końcówką również. Mamy generalnie tą końcówkę do pompowania, a ta jest do przedmuchiwania w momencie, kiedy umyjemy nasz rower. Ta końcówka bardzo przydaje się do wydmuchiwania wody gdzieś tam z ruchomych części. Natomiast używam jej też do nabijania opony. W momencie, kiedy mamy wykręcony wentylek, po prostu zauważyłem, że sprawdza się lepiej niż ta końcówka dedykowana do pompowania. Ma mniejszy opór, więc powietrze z komory kompresora szybciej dostaje się do koła. Strzeliła. Tutaj jeszcze nie do końca siedzi. Nie jest to łatwy proces, nie będę oszukiwał. Trzeba kilka razy wysokim ciśnieniem nabić tą oponę, zanim się wszystko prawidłowo wstrzeli. Ale nie przesadzajmy, nie jest to aż tak trudna sprawa. Spuszczamy powietrze, sprawdzamy, czy opona siedzi, jest wszędzie wbita. Siedzi i nie schodzi, jak widzicie. Więc można zalać koło mleczkiem. Dobra, dopełniłem mleczko do 45 ml. Założyłem tą końcóweczkę na strzykawę i teraz lecimy przez wentylek dookoła jedną ręką. Z tej strony powinno być łatwiej, bo nie przeszkadza mi tarcza. I lecimy. Jedną ręką. I zrobione. I ostatni etap, czyli pompujemy koło.
I proces zakończony. Proces zakończony. Oponka prezentuje się naprawdę elegancko. Kiedy nabierzemy trochę wprawy, ten proces naprawdę idzie gładko i nie jest tak strasznie, jak niektórzy opowiadają. Więc co? Więc ja zostaję przy tubelessach i idę pośmigać na nowych oponkach. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej! Parę kilometrów już za mną na tych oponkach i jest lepiej. Nie czuję różnicy jakby w sensie trzymania na boki, ale jest definitywnie różnica w momencie przyspieszania. Po prostu to, co się wsadza w korbę, idzie dużo skuteczniej w przyspieszenie, więc pewnie przez układ bieżnika, który jest taki, no po prostu oponki lepiej się wrzynają w śnieg, w błoto i się leci po prostu szybciej.